Cześć, witamy Was w niedzielny poranek. Odra przywitała nas bardzo wysoką wodą. Plany co do połowów troszkę się zmieniły. Dzisiaj to już chyba raczej będziemy próbować złowić tylko szczupaka i tylko bolenia. Łowienie jazi kleni na takiej wodzie to już raczej może być problemem, jak to Szpiegu mówi. No zobaczymy. Zaczniemy od boleni i szczupaków. Może coś będzie. Będziemy szukać na ryb na napływach, blisko główek w dołach. Może coś się uda złowić. Póki co pogoda fajna. Nie wieje, nie pada. Oby tak było cały czas. Wodujemy łódkę w innym miejscu niż zawsze, dlatego że na tamte miejsce nie idzie wejść, jest wysoka woda. A więc kończymy wodowanie i wypływamy szukać ryb.
Ale breja.
Co, zaczynamy od czego?
Nie wiem, wiesz, no zobacz, jaka jest woda, nie? Jest bardzo wysoko. No ale trzeba dwa zestawy zrobić.
Patrzcie, jak wyglądają główki. No, przelane.
Główek praktycznie nie ma, nie?
Tak, praktycznie główek nie ma.
Resztki, które tam wystają.
Woda ciągnie.
Ale nie, ja zakładam ten. Robię dwa zestawy. Wiesz, z rana może być tak, że jeszcze jazie będą się pokazywały. Albo i nie. Ale później może około 10 czy tam 11, jak troszeczkę słońce się pokaże, to bolenie na takiej wodzie powinny być dosyć aktywne.
No, wątpię.
Ale no to zobaczymy jeszcze, co tam się będzie działo i...
No, dobra. Zbroimy zestawy.
A.
Zacznę od bonito. Na takiej wysokiej wodzie na obrotówkę nie ma sensu.
Dzisiaj to ogólnie może być tak, że nie ma sensu, nie? To zobaczymy, co się będzie działo. Wiesz co, później może na tych płytkich główkach będziemy stawać między, tam na tych łachach to może coś się będzie działo, nie?
A, to się nadadzą dobrze, bo...
Ciężki dzień będzie, nie?
Tak.
Pogoda taka jakaś nie za bardzo.
Woda jeszcze wysoka.
Woda wysoka to już całkiem.
Na bolenia? Może będą, zobaczymy.
No, ale to trochę teraz za wcześnie jest, wiesz, to tak jeszcze... Która ósmą mamy? Nie, w pół do dziewiątej. No to tak przy wrześniu to gdzieś 11, 10, 11, no.
No.
Przy słońcu, jak jeżeli będzie słońce, jak będzie pochmurno, no to wiesz, trzeba będzie łowić po tych warkoczach w ciemno, może ryba troszeczkę niżej siedzi, no ale no zobaczymy, nie?
Szpiegu próbuję za jaziami, a ja spróbuję porzucać na szczupaka. Co tu wybrać? Może coś żółci? Sredyny? Białe? Ciężki wybór.
Woda jest trącona, załóż coś jaskrawego.
Jaskrawe?
Załóż seledyna.
To założymy coś takiego. No to już było widać, że było przejechane przez szczupaka. Dobra, spróbujemy na to. Spłynęliśmy trochę na środku główki, stanęliśmy. Tu jest taka wyspa. I tam jest łaszka. To powinny być ryby, nie? Szpiegu.
Powiem tak, no woda od ostatniego naszego wypadu poszła no zdecydowanie do góry, nie? Jak ostatnio pływaliśmy, ona zaczęła dopiero pulsować, zaczęła się podnosić, była bardzo mocno trącona. Sprawa, jeżeli chodzi o podnoszącą wodę, wygląda następująco. Ryba wali z zewnętrznego zakrętu na spokojną wodę w wewnętrzny zakręt. A tak się składa, że u nas na tych wewnętrznych zakrętach są łachy i podczas letniej niżówki na tej łaszce może być ewentualnie drobny boleń, jakiś mały okoń. A teraz za tymi łachami ustawiają się drapieżniki, z tego względu, że te łaszki już są poprzelewane. No i na tych łaszkach jest kiełb, mała płoć, mały kleń, troszeczkę uklei. No i to jest przede wszystkim pożywienie drapieżników, za którymi dzisiaj się ustawiamy. Pogodę, jaką widzicie, jaką mamy, sami widzicie. Nie jest to typowa pogoda taka podbolenia. Będziemy próbować może szczupaka, może sandacza. No mamy tutaj jedną łaszkę, za nami jest jeszcze na następnej główce następna i do końca zakrętu są trzy takie łachy. Będziemy próbować tam złowić właśnie sandacza, ewentualnie szczupaka. Jeżeli będą się pokazywać bolenie, będziemy próbować za boleniem. Ja standardowo zakładam do takiego łowienia RH12. Te już są troszeczkę ciężkie, będę musiał troszeczkę lżejsze zamówić. I będę rzucał na łachę i od łachy jechał do nurtu.
Pyknięcie o łachę i cały czas w półtoni, albo ewentualnie przy dnie prowadzenie za boleniem. A nie ukrywam, że szczupak na łachach też lubi właśnie takie prowadzenie, zwłaszcza tych dużych gum, nie?
A ja będę próbował tutaj też, założę gumę i też będę z tego kanta.
No i wiesz, może z tego, z warkocza na spokojniejszą wodę i na troszeczkę wypłycenie, może też gdzieś będzie stał sandacz, nie? Wiesz,
Zobaczymy, szczupak, sandacz poszukamy, nie?
żebyśmy mogli wam w jakiś sposób to narysować albo ukazać, to byśmy wam pokazali mniej więcej, jak to wygląda.
Popukamy trochę.
No ale uwierzcie, tam jest łacha, ona schodzi lekko do nurtu, tam jest lekkie zagłębienie i tutaj gdzieś przed łódką jakieś 5 metrów zaczyna się lekkie wypłycenie. No i tam będziemy starać się szukać ryb. Z łachy do nas i od warkocza w dół. No może coś tutaj siądzie, nie?
Dokładnie, to łowimy. Wezmę jakąś przynętę. Spróbuję na to. Na to połowić. Może akurat coś będzie. Ze szczupakiem sandaczem opukam dno. I co zmieniam na tą z czerwonym ogonkiem. Taka sama.
Ale wiesz co ci powiem, ja zauważyłem, że te czerwone ogonki robią, nie?
Ogon czerwony.
Wiesz, no ryby już nieraz na to wyjechały, a woda jest trącona, no to raczej jasny kolor niż jakieś tam motoroile i tak dalej, nie?
Wezmę tu z głębszego i będę na głębsze przechodził.
No tak delikatnie, tak jakbyś, wiesz, ją przestawiał w toni, nie?
Tak. Dokładnie.
Ile masz założono? Jaki ciężar główki masz?
12 mam.
I starczy, nie? Do takiego połowienia jak najbardziej, bo idziemy z nurtem, nie?
Tak, bo to idzie z nurtem, nie?
Gdybyś łowił pod prąd, no to w tym momencie ten ciężar mógłby być nawet dwa razy taki, nie?
Tak jest.
No i takie delikatne podbicie, nie ma mocnych, bo tutaj wiesz, nurt zabiera, no to wiesz, podniesiesz te 5 cm, guma leci pół metra, nie?
Tak jest.
Taki delikatny opad, nie taki typowo mocny sandaczowy. Zresztą tu jest za mało wody, żeby tak łupać, nie?
Zakładasz tą gumę?
Tak, zakładam RH12, ona przy takiej właśnie łowieniu na blatach, łowieniu gdzieś na jakichś progach, to przede wszystkim to właśnie można daleko rzucić, fajnie to poprowadzić, bo idzie i przy wierzchu to pociągnąć i z samego dna.
Pokaż to. Jak to wygląda? Guma. Taka sztywna guma. To chodzi jak cykadka, nie?
No bardzo sztywna. No tak niezupełnie, nie?
Cyka tak.
No mniej więcej praca bardzo podobna, ale to jest bardzo drobna. No i wiesz, i ryba na to lubi, nie?
Dobra, no zobaczymy jaki efekt to da.
Pewnie, że tak. Coś wzięło na tym.
Tak, coś zaciąłem, nie wiem co. Z opadu. Zobaczymy.
Ładnie widzę, że ci pompuje.
Co to jest, nie wiem.
Era ryba będzie szła do dołu. Dasz radę?
Chyba tak, chyba szczupak.
Szczupak chyba. Sandacz.
Sandacz.
O popatrz.
Sandacz.
Ty, i zobacz, na jakiej śmiesznej wodzie stoimy. Na piasku, gdzie jest metr wody, nie?
Tak.
Duży sandaczyk.
Jest miarowy na pewno.
Opadł od razu. Ładnie siedzi. Chyba sam wiem.
Dawaj, dawaj, bo to...
Dobrze mówię, że tutaj jest ta łacha.
I na kancie będzie ryba, nie?
Tak, na kancie będzie ryba.
O, popatrz.
Mamy sandacza.
Czekaj. No, rzadki widok na naszym odcinku.
Odrzański zbój. Tak.
A te zęby psie, nie? O.
Tak, naprawdę fajny. Mamy ten duży jaki jest, nie?
No to wiesz.
Pięknie wybarwiona ryba. Wspaniała ryba to jest.
Czekaj.
Powiem ci.
No widzowie domagali się sandaczy i są sandacze, nie?
Jest sandacz.
No wiesz, będziemy robić te główki chyba pod rząd, bo może jeszcze będzie, nie?
Tak, może coś jeszcze akurat będzie.
A mówię ci, na tym kancie ja bym jeszcze postał troszeczkę. Jak jest jeden, to może być i jeszcze ich kilka. Czekaj, ja go zbliżę sobie. No ładny.
Fajny, bardzo fajna rybka.
Mierzymy?
No, przymierzymy na krótko tam ile ma, na szybko.
No taki idealnie, 51 cm.
51.
Do wody, nie?
Nie no, do lodówki idzie.
No.
A, już poszedł. Szpiegu coś zaciął teraz.
Nie wiem, czy znowu coś nie za grzbiet, wiesz?
Aha. Kolejny sandacz będzie?
Nie wiem. Branie bardzo dziwne. Jakby brania nie było. Nie wiem, czy ryba nie zajechana, wiesz? Szczupak chyba.
Ale normalnie czy zacięty?
Nie wiem.
Ale muruje, nie? Szczupaczek?
Tak.
A taki lepszy, nie? No fajny. Fajnie, szczupaczysko. A ty tam stalkę masz?
Nie chcę, żeby spadł. Tak, tak. Stalka jest, wszystko. Jak szukam ryby przy dnie, no to raczej by wypadało założyć tą stalkę. Zobacz, jak chodzi.
Chodzi jak silny skubany.
Duży, nie?
No ładny jest, dlatego silny.
Ach.
No jeszcze tutaj ten nurt mu nieźle daje. A. Fajny szczupak.
Mam nadzieję, że jakieś głupoty pod koniec holu nie będzie.
<laughs> Może być.
Ale siedzi delikatnie, zobacz.
No, o!
Może być po ptokach.
Może być.
No zaraz możemy.
No próbuj, no może się uda. Odebrać ci go? Czy sam dasz radę?
Dasz radę?
Jak podprowadzisz go bliżej, to dam radę.
Co, boję się, żeby guma zaraz nie wystrzeliła, bo wiesz, jak to może być, nie?
No wiem, wiem.
A ryba jest konkret, nie? 80 może być. Także jeszcze piłuję. Weź tam swoją wędkę pociągnij, jak znów. Za tobą jest.
Podprowadź go, to ja go spróbuję podebrać.
O, tak.
Ty, no co on ma siłę?
No jeszcze ten nurt.
Ale wisi ledwo, ledwo, wiesz? Ty, no on... Jeszcze to, ale konkret. Ale wielki szczupak, szpiegu. Naprawdę ładny. Niespożyte siły ma. Jeszcze będzie długo tak chlapał tutaj, bo już mam mokro.
Obiektyw?
Spodnie mam mokre już, ty. A to dwa grociki wisi, jeszcze trochę. Piękny, gruby szczupak. O Jezu, ja go nie wiem czego... O! Szpiega szczupak.
Czekaj.
Patrzcie, jaki grubas. Ledwo go można objąć.
No sam w Odrze jeszcze ładne okazy szczupaka.
Naprawdę gruby szczupak.
Zobacz, na RH12 ja się nie spodziewałem, że to wiesz. A branie było takie pstryk.
Zaraz go zaprezentujemy, bo... Ale grubas, dawno takiego nie widziałem, powiem ci. Odrze. Fajnie, że są takie jeszcze, nie?
Tego będę prezentował. Bo nie chcę, żeby nam uciekł, nie?
Wspaniały.
Tak szybko.
A weź go wyżej troszkę. Piękny szczupak.
80?
Oj, będzie chyba lepiej.
Zaraz go przymierzymy i do wody, nie?
No.
Wspaniała ryba. No i widzisz, mówiłem, że trzeba się ustawiać na łachach, bo wszystko wywaliło z zewnętrznego zakrętu na wewnętrzny, bo trochę słabiej ciągnie, nie?
Tak jest.
No chodź go zmierzymy.
Czekaj. Ale grubas.
Tak, to już.
Naprawdę tłuściutki szczupak. Dobra, mierzymy, no.
Mierzymy?
86, 7.
Tak. Piękny.
Jeszcze zdjęcie zrobimy i do wody.
Weź go zaprezentuj. I niech wraca do wody. Ładny, ładny, gruby szczupak. I wypuszczamy szczupaka.
O, rośnij, kolego.
Wielkiego szczupaka.
Łeb ma jak sklep, zobacz.
Naprawdę. Wielki szczupak. Takie ryby się wypuszcza. Nie zabiera się.
Tak, to.
Niech rosną. I składają ikrę silną.
Tak, to jest bardzo ładna, bardzo ładna samica. Ona wiosną da na pewno wspaniałe potomstwo, nie?
Tak jest.
Wiesz, to są ryby. Rzadko kiedy takie się łowi. Czekaj go dotlenię. Nie chcę otworzyć pyska, wiesz, bo tak to by złapał od razu. Wiesz, to nie z boleniem, że mu złapie za dolną szczękę i on pójdzie, nie?
Tak, tak, tak. Tak.
Ale już chyba.
Łapie.
Tak.
Świetny, świetny szczupak. Krokodyl. Poszedł.
Pójdzie, będzie żył.
Łowimy dalej.
Łowimy dalej. Warto.
Warto.
Dokładnie.
Muszę założyć na lekkiej główce coś. Zmieniliśmy główkę. Jest łaszka, ale dosyć płytko tutaj jest.
Mhm.
I jak miałem główkę na 12, to już tak, rządzą w dnie.
Już grzązło, nie?
Założę jakąś 10-gramową główkę i sprawdzę na dziesiątce.
Tak. Trzeba kombinować i zmieniać, nie?
Dokładnie, o, spróbuję na taką.
Czekaj. Co to jest?
To jest
To jest relaks.
Diamond Relaxa, tak.
Relaksa. Bardzo fajna guma, zwłaszcza wiesz, ta perła chyba z brokatem jest takim lekkim, nie?
Tak, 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 no.
No. Dawała kiedyś bardzo dużo szczupaków na Odrze, z tego co pamiętam. I właśnie na lekkich główkach ja łowiłem.
Spróbujemy na to.
Pewnie.
Przyłów. Pokaż, co to, coś ty tam zaholujesz.
Nie wiem. Co to, jakaś cegła?
Co to jest? <laughs> Deska z gwoździami? No. A brało jak?
No wiesz, ciśnienie podniosło, bo podniosłem i odjechało. Nie wiem, co to jest.
Nie rzucę do wody, rzucimy gdzieś na brzegu.
No, a później się wywali do ogniska może. Nie wiem co.
Co zakładasz?
Uklejkę Jacka. Zobaczymy, wiesz. Pływająco stoimy poniżej warkocza. Chciałbym rzucić na płytkę i wjechać trochę w dołek za główką.
Aha. Wobler.
Dobra, zobaczymy, może da radę, bo coś tam jakieś delikatne brania są, ale nie wiem, co to było. Mamy kolejną rybkę.
Nie wiem, co to jest, ale idzie w nurt. Boleń chyba.
Chyba tak.
Ale jakiś jakby zahaczony?
Dziwnie walczy.
Wiesz?
Nie, no dobrze walczy. No taki jakiś dobrze walczący.
No.
A ty masz kij do 11 gram, dlatego.
Tak. No kij tym, który łowi Jazie kleni.
Z trawy wyjechał, była przynęta i bam, nie?
I od razu leży. Ale walczy?
No. Ale zobacz, od dołu podbił. Że tam jeszcze mogą być ryby, wiesz?
O, chodź tu, boluś. O.
No, już taki
Taki bolenik. Siad.
standardowy. Jeszcze popróbujemy, wiesz, bo mogą jeszcze tu być.
Ale zobacz, nie widać, że są, nie? A coś tam bierze.
No, to wiesz, takie łowienie.
O. Zaprezentuję bolunia.
No, nieduże, no ale cieszy, nie?
Tak, fajnie.
Fajna ryba.
Fajnie, taki był dzisiejszy nasz zamiar. Szczupak, boleń. I na razie jest, i był szczupak, i był i boleń, nie?
Tak.
Dobra, wypuszczamy go, niech sobie rośnie. Sportowa ryba.
Dalej po łachach będziemy łowić, nie?
Za boleniem?
No zobaczymy, wiesz, te łachy są takie dosyć fajne wiosną.
Próbujesz?
Zwłaszcza z brzegu.
A jesienią?
Nie wiem, już zaraz będziemy sprawdzać. To są główki rzadko uczęszczane tak naprawdę, nie? Mało kto tutaj łowi, a może coś się zawsze fajnego trafi.
Nasz wędkarski dzień dobiegł końca. Kończymy na dzisiaj łowienie. No jakieś...
No zobacz, prąd naszedł. Rano było w miarę jeszcze ciepło, momentami były jakieś przebłyski słońca.
Tak, teraz się rozwiało bardzo.
Bardzo mocno się rozwiało i to jest jednak jakiś już taki zimny wiatr, także możemy się spodziewać tego, że z wieczora może troszeczkę popadać.
O, ciśnienie się pewnie zmieniło.
Ciśnienie też leci na łeb na szyję.
Od jakiegoś czasu nie mieliśmy kontaktu z rybą. Czyli to już pora na to, żeby zakończyć dzisiejsze wędkowanie.
Nie ma co, żeśmy i tak dzisiaj fajnie w miarę połowili.
Tak. Był sandacz, był piękny szczupak szpiega, naprawdę bardzo ładna rybka.
No. No, jeszcze bolenia tego, co złowiłeś z zaczepu, nie?
Był boleń. Od dzisiaj odpuściliśmy sobie praktycznie cały czas przelewy. Może tam zraz rzuciliśmy za jaziem, kleniem, ale tak.
No ale później wędki żeśmy zostawili w samochodach. Nie ma sensu, jest bardzo wysoka woda, bardzo mocno ciągnie.
Za wysoka woda.
Płynie bardzo dużo różnego rodzaju liści, jakichś patyków i tak dalej. No ryba na pewno.
Ogólnie syfu dużo jest nad wodą.
Bardzo dużo syfu. Ryba nie będzie na pewno w tym siedzieć na przelewie, nie?
Tak jest. No tak więc następna nasza wyprawa to też będzie raczej szczupakowo-sandaczowa, na grubo.
Na grubo, nie? Ewentualnie może jakiś boleń z dna, nie?
Tak, może jeszcze się uda bolenia. W przyszłym tygodniu też się wybierzemy.
Mam nadzieję, że woda będzie opadać, nie?
Podobnie jak dzisiaj. Oby woda była niższa, będzie nam łatwiej się troszkę łowiło. Do następnego razu.
Pozdrawiamy, oglądajcie nas jak najczęściej.
Cześć!
Cześć, trzymajcie się.